Założyłem sobie konto na Binance, co teraz? Mogą faktycznie mieć problem, szczególnie jeżeli są to firmy, bo dla firm jest jeszcze więcej obostrzeń, czyli tam, gdzie jako osoba fizyczna mogę wpłacić kartą albo wypłacić sobie na kartę środki, mogę wpłacić bądź zdeponować jako osoba fizyczna, jako firma często już takich możliwości nie mam, nawet po weryfikacji. Na przykład Binance w tej chwili to zawiesił. Wielu naszych klientów faktycznie ma w tej chwili problem z wypłatą pieniędzy z Binance, ze względu na to, że faktycznie nie można wypłacić ani w dolarach, ani w euro. Jest to tymczasowo zawieszone, ale niestety nikt nie wie na jak długo. W związku z tym na to trzeba było na pewno uważać.
W przytoczonym fragmencie wideo pan z Instytutu Kryptografii robił tak głową, więc z problemem się zgadza, jak rozumiem. Gdyby się nie zgadzał, to robiłby tak, a że robił tak, to się zgadza. I pan, który mówił, to opowiadał sytuację, więc rozumiem, że obydwu panów się ze sobą zgadza. Czyli firmy nie mogą wypłacić z Binance pieniędzy obecnie, dolarów, euro, nie ma. Czyli cały patent polega na tym w tym momencie, że wypłaca się dzieciakom po 100, 200, 300 euro czy dolarów, tak żeby oni nie robili szumu, bo ich jest dużo. Zaraz by jeszcze pisać zaczęli coś tam na Twitterze, na Facebooku, same problemy by z tego były. A łapie się tłustego misia, firmę, która ma konto firmowe na Binance bądź innej dowolnej giełdzie, problem się rozlewa, ma tam milion, 10, 50 i tam się nie wypłaca. Bo taka firma, taki właściciel, no to ile on szumu narobi? On jest jeden. On może narobi jakiegoś szumu prawnego, ale to te instytucje myślę, że mają nie takie problemy prawne jak z jednym czy drugim użytkownikiem. Więc patent jest niezwykle ciekawy. Pokazuje się cenę, wyświetla się cenę bitcoina 28 tysięcy, wcześniej 16, czyli wzrosło. Dzieciarnia jest podniecona, zaangażowana, Krasnal Coin kosztował tyle, teraz 200% więcej. I wypłaca im się po 100, 200, 700 dolarów. Natomiast łapie się tłuste misie, bo tam nie ma dolarów, euro już w systemie. O czym panowie mówią teraz, a Cezary Graf Office mówi od roku i od roku nie dotyka kryptowalut, bo to było niekorzystne majątkowo. Co z tego, że zrobi się jakieś zyski, jeśli wypłacić ich potem nie można? No zastanówcie się chwilę trochę. Rodzi się magnateria krasnalcoinowa. Na razie to są firmy na Binance. Za chwilę to będą co więksi użytkownicy prywatni, a za chwilę 10 tysięcy dolarów nie będzie można wypłacić, bo to będzie za dużo. Tylko może 50 albo po 50 dolarów miesięcznie. Tam nie ma dolarów euro. Tam nie ma dolarów euro. Nie ma też chętnych do wypłacania, bo jeśli nawet jakaś resztka jest, to przy pomocy Tethera i konwertowania Tethera na inne stable bądź inne kryptowaluty i potem cashowania na innej giełdzie na dolara euro, wysysana jest resztka dolara euro. Zostanie Bitcoin, Krasnal Coin, Dracula Coin i marzenia. I nauczka dla co inteligentniejszych. Myślcie mądrze o swoich pieniądzach.